Dzisiejsza konferencja poświęcona jest współpracy na styku nauka, biznes, samorząd. Konferencja zorganizowana jest przez PKO Bank Polski, Uniwersyteckie Centrum Transferu Wiedzy i Technologii Uniwersytetu Opolskiego, Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki oraz Powiatowy Urząd Pracy. Konferencja przede wszystkim ma na celu pokazanie ze strony banku, tak, możliwości związanych ze wsparciem biznesu. Jeśli chodzi o Centrum Transferu Wiedzy Uniwersytetu Opolskiego, to przede wszystkim chcemy pokazać tutaj, jakie są możliwości współpracy na styku nauka i biznes, jak możemy ten biznes wspierać poprzez realizowanie wspólnych projektów, badań zleconych, organizowanie praktyk, staży, wizyt studyjnych, ale także Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki chce zaprezentować możliwości wsparcia biznesu, a także Powiatowy Urząd Pracy, jakie są możliwości z ich strony wsparcia przedsiębiorstw, ale także w tym przypadku uczniów czy studentów na drodze w ich rozwoju ścieżki zawodowej. Jeśli chodzi o ten region Opolszczyzny, tutaj jest bardzo wiele małych i średnich przedsiębiorstw, które nawet nie mają świadomości, jakie są możliwości wsparcia ze strony na przykład uniwersytetu czy ze strony OCRG. Stąd zapadła decyzja, żeby taką konferencję zorganizować w Oleśnie. No jak widzimy, cieszymy się bardzo dużym zainteresowaniem. Mamy tutaj zarówno przedsiębiorców z powiatu oleckiego, ale nie tylko z powiatu oleckiego, bo mamy także gości z nawet województwa śląskiego czy łódzkiego, które graniczy właśnie z województwem opolskim z tej strony regionu, ale także tutaj zaprosiliśmy wszystkie szkoły z powiatu oleckiego i większość tych szkół dzisiaj jest z nami.